Usługi hydrauliczne.
Cześć, marynarzu.
Siemano. Usługi hydrauliczne.
Mm, dzień dobry, przyszedł pan mi naprawić rurę? Przepraszam. Tutaj.
Czym, w czym jest problem?
No właśnie, bo tutaj rura jest trochę przy ten. Coś z nią jest nie tak, mi się wydaje.
Tak?
Bo mi się wydaje, że tam słyszę głosy różne z tego, tego. I ten.
Z muszli, tak? Się do roboty, no. Kurczę. Po rurach, wie pan, głos strasznie niesie, nie? I słychać wszystko, co sąsiedzi mówią.
No ale kiedyś tak nie było słychać.
Tak?
Kiedyś nawet próbowałem przykładać ucho do rury i słuchać, co mówią sąsiedzi, to nie dało się.
No właśnie.
A teraz słychać coś. Może ciasteczko?
O, z chęcią, z chęcią. Coś słodkiego, tak? Kalorie. No już naprawione, proszę.
O, ślicznie.
Wszystko, woda się spuszcza, no.
Bardzo mi się podoba, bardzo.
Działa. Proszę pod pasek, pod pasek nie wrzucać i będzie dobrze.
Ładnie pan to robi. Nie używam. Bardzo dziękuję panu.
Już, oj, ale się spociłem, ale...
O, o coś pan wbrudził kałem chyba.
Tak, tak.
Adam! Adam! Dawaj! Dawaj, Adam! Jedziesz!
Tak, rzeczywiście w drugim dniu było lepiej. Wierzyłem w to, że będzie dobrze. Oczywiście nie zakładałem, że zdobędę złoty medal.
Kogo niesie?
Gieniu?
Walduś!
Jak ty wyglądasz?
Bo ja działam undercover.
Hmm?
Na Małysza przyszłem.
No właśnie, skaczę właśnie.
Bliskości dziewięćdziesięciometrowej.
Mam nową ksywkę. Kosa.
O, siema, niezłe. Wejdziesz? Chodź.
Musiałem zapuścić włosy.
Przydomek
Napijesz się ze mną, bo ja tu piję właśnie.
<laughs> Na to przyszłem.
znakomity student.
Siadaj.
U mnie to żona pilnuje.
Zapamiętamy starą metodę
A moja żona właśnie sprząta, wiesz? Nie może przyjść.
<laughs> Sprząta, <laughs> sprząta.
Pierwszy raz zobaczyłem go na zawodach, jak i
A widziałeś Małysza przedwczoraj?
Ty, patrz, Małysz leci.
Nie, to paruwa leci.
Paruwa?
Ale się cieszy.
Ty, Niemcy!
Austriak!
Ty, a widziałeś, jak Niemiec Polaka wydupczył?
A ja widziałem.
Wypijmy za Małysza!
A Małysza, Małysz!
Były także niezbyt udane dla
O Jezu, ale mocno!
O. Ty, ja to sam robię.
Same?
Spirytus na, na stadionie kupujemy z kumplami.
Jedz co?
Wiesz, wchodzimy i mówimy, ty masz akcyzę, a on, a dwie flachy się należą?
Kosa!
E, się wie.
A? Kosa!
To co, stary, napijemy się?
Pijemy za żonę.
No, za żonę Małysza.
<laughs> Dobry.
I taka sama nota jak
Za żonę Małysza.
I...
Simona Ammann. Więc ex aequo po pierwszej serii
Dobra woda.
Włochy mi do mordy poszły.
wspominałem, ale
Można zapalić.
Pal!
w sporcie tak bywa. Nie zawsze można mieć to, czego się chce, jak w życiu. Czasami tak się zdarza, że mimo że jesteś przygotowany na więcej, osiągasz
Co to, bezrobotne?
Męskie.
mniej.
Ty widziałeś?
Wiesz, ja chyba już...
Idziesz? Chodź, Gieniu.
Żona czeka.
Moja też, chodź.
A jak teściowa przyjdzie?
Siema. E? O. Trzymaj się. Dawaj kolację. Już!
Ej, słyszałeś coś?
O tak, przyszedł mi mąż, masz przejebane.
Co? Kur... Ej, nie ma miejsca w szafie.
Radź sobie.
Co to kurna jest?
O, hydraulik.
Niech ja tego Super Mario dorwę.
Ty gnoj!
Gnoju!
A nie jest pod słońce. A jest pod słońce.
To nic, jedziesz.
Kolacja!
Tato! Tato! Tato!